Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony Polstar. No i co, nareszcie kurczę jesteśmy w Central Loop. Nareszcie jesteśmy w Central Loop i mamy pierwsze zadanie, aby dotrzeć do tej podstacji. No i lecimy. Dobra, mamy to. Tutaj mamy... Oho. Zdobyty przedmiot w schowku gracza. Dobra, okej. Tak, dobra, lecimy. Nagranie. Mamy jakieś nagranie, widzę kolejne. Zaraz sobie odsłuchamy, co to za nagranie. Ale najpierw otwórzmy ten przeklęty zamek. No okej, dobra. Okej, dobra. Spoko. Przeszukajmy sobie to wszystko tutaj. Co tutaj znajdziemy. Noże do rzucania, proszę bardzo. Pusto to. Tu też. To idziemy sobie dalej, patrzymy tutaj dalej, co tutaj się dzieje. Włócznia, dobra. Bo tam, w tej windzie, tego co widzę, nie ma nic, ale właśnie możemy się wybrać tutaj i zwiedzić sobie kolejne piętra. Prawda? Tłuczone butelki, noże do rzucania, proszę bardzo. Szlak. Zamknięte. Dziwne jakby było otwarte, co nie? No to też zbirami też się trzeba zająć, oczywiście.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Pojemnik z inhibitorami, co?
Ej, ty! Widziałeś w tej okolicy renegatów?
Nie.
Widzicie, szeregowy? Uspokójcie się i dajcie Aglotowi myśleć.
A o czym tu myśleć?
A co ty w ogóle za jeden?
Oferuję wam pomoc. Sprawdzę, co stało się z prądem. Wiecie coś na ten temat?
To ścisła tajemnica wojskowa.
Myślimy, jakby się tu dostać na górę.
To może od razu przekażmy mu wszystko, wszystkie rozkazy.
A co to za wielki sekret? A? Musimy...
Mój kolega bardzo uprościł sprawę, ale mniej więcej o to chodzi. Wszystkie znaki wskazują na to, że znów mamy elektryczność. Stoimy właśnie przy podstacji. Takie obiekty są w stanie doprowadzić prąd do różnych części miasta. Musimy przywrócić sprawność obecnym tu urządzeniom.
Mhm.
Czyli mamy je włączyć.
Niestety bez sprzętu wspinaczkowego nie jesteśmy w stanie się do nich dostać.
Mogę się tam wspiąć. Jaka specyfika...
Mogę się tam wspiąć bez sprzętu.
Zrobiłbyś to? Wyświadczyłbyś stróżom prawa ogromną przysługę.
No nie wiem, czy ja chcę stróżom prawa aktualnie tutaj.
Pajace w mundurach!
O kurwa.
Ciągniecie do tego światła jak ćmy! I równie szybko spłoniecie! Co on powiedział?
Chyba coś o swojej matce i kozie.
Especkie!
Okej, dobra, załatwmy ich zatem. Pyk. Naprawdę? Panowie.
Nie będę się dłużej pierdolił!
Dobra, udało się. Okej.
Piotr już nie żyje!
Mam co do tego złe przeczucia.
Przeszukaj. Przeszukaj.
Nikt nie zdoła przechytrzyć stróżów prawa.
Dobra, no spoko, nikt nie zdoła przechytrzyć stróżów prawa, to fakt.
Ej, kolego, kto cię nauczył tak walczyć?
Jestem Aiden.
Ej, znacie ten dowcip? Co mówi kula do gościa, którego przyszyła?
I wpaw.
Jesteś dziurawy jak ser.
Nie, znam cię na wylot. <laughs>
Ale Nitaf, przecież pokroiłeś go maczetą. To broń biała, podczas kiedy kule należą do zupełnie innej...
Dobrze, że jesteś cały.
Nie ma co zwlekać.
Jak będziesz potrzebował pomocy, odezwij się.
Ruszamy.
Miej tylko na uwadze, że stąd nie ocenię skali uszkodzeń.
Aglot ma smyka.
Dobra, okej. Ten w ogóle... <laughs> Tutaj w ogóle muszę zlikwidować ten cały pytajnik. No, to mi chodziło tutaj. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że musimy się tu wspiąć, tylko że nie do końca wiem, jak to zrobić.
Wiesz, cywilu, czuję dumę znosić ten mur.
Wykminić. Dobra, już widzę. Okej, już widzę. Okej. Dobra. Mamy to. No kurwa, Aiden. Nie spadnij mi tylko.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Dobra, jesteśmy.
Jestem.
Jak tam?
Ktoś musiał się bardzo śpieszyć, kiedy to odłączał.
Podejrzewam, że przerwano główny obwód. Znajdź przewód i podłącz źródło prądu do przekaźnika. Powinno zadziałać.
Stacja elektryczna. Dobra. Trzy sztuki mamy, tak? Aktywować. Aha, dobra, tak to idzie, tak? Oho, w ten sposób, no dobra. Tutaj mamy tą stację całą. Zablokowana od środka, co? Aha, w ten sposób.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Kurde, nie starczy mi, naprawdę? Kurde, jak ja mam to zrobić? Zaraz, moment. A jak tędy pójdę?
No dobra, czyli ani tak, ani tak. Nie no, jakoś musi być sposób na to. Tak czy nie? Jakoś musi być sposób, jakiś sposób musi być na to. O, to jest zamknięte. Spróbujmy tak, tak. Dobra, słuchajcie, już wiem, gdzie to jest. Przeszedłem cały blok. Tutaj ta jedynka musiała być połączona z tą jedynką. Tutaj mamy dwójkę, jedną dwójkę, a druga dwójka, a dobra. No dobra, no i zajebiście, dobra. Przymocuj kabel. Okej, dobra.
Podłączyłem. Co teraz?
Włącz jednostkę sterującą. Będzie w sterowni.
Robi się.
Jednostka sterująca.
Dzięki twojej pomocy to miasto będzie bezpieczniejsze. Mówię to, żebyś wiedział, że jestem ci wdzięczny i żebyś zrozumiał, że to ważna sprawa.
Dobra.
Okej. Chyba wypada podziękować.
To co ja się tam chcę dostać tam w ogóle, o. Właśnie. Kurde, jak zwykle. Dobra, nieważne. Chciałem ten inhibitor sobie zabrać. Dobra. Lecimy dalej. Włączyć podstację.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
I teraz dobra, przekaż stację elektryczną. No tu mamy nagrody. Poduszki powietrzne. Ocaleńcy umieszczą poduszki powietrzne we wszystkich kontrolowanych przez siebie strefach. Samochody pułapki. Dobra, okej, przekaż. Czekajcie, dobra, przekaż im. Kurwa, no nie wiem, bo w sumie te poduszki elektryczne... Nie, dobra. Okej. Pierwsza podstacja.
Nieźle, nieźle, kolego. Nieźle, he? Aglot?
Wręcz optymalnie. Oto twoja zapłata, zgodnie z ustaleniami. Bardzo miło się z tobą pracowało, Aiden.
No.
Z wami też. Trzymajcie się.
Mamy schowek Aidena, mamy inne rzeczy. Mamy też tutaj...
Zrobiłeś to.
Jesteś zła?
Nie, twój wybór. Trochę cię rozumiem. Ale sama wybrałabym dobro wolnych obywateli.
Dobrze, następnym razem to zrobimy.
Takich podstacji jest o wiele więcej. Gdybyśmy je wszystkie włączyli.
Możemy najpierw iść do Rybiego Oka i...
Dobra, widzimy się w kantynie. Będę tam czekać.
Dobra, okej, ale... Spoko, tylko wiecie co?
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Że kurczę, weźmy... No nie wiem, no kupmy sobie coś tutaj w Villedor.
Powinien być nasz.
Znaczy w Villedor. Zobaczmy, co my możemy tutaj kupić.
Nawet obywatele mogą tu kupować. Czy nie jest dobrze mieć taki wybór?
Sprzęt. Sprzęt.
Na coś takiego zawsze wydam kasę.
Pozbądźmy się trochę tego sprzętu, bo mamy trochę za dużo.
Jasne, chętnie za to zabulę.
Zostawmy sobie jakieś dobre bronie. I no właśnie ten
Tak, proszę.
pospolity długi miecz.
Jak jeszcze jakieś znajdziesz, koniecznie mi przynieś.
Dobra, mamy parę rzeczy tutaj.
Ty gryzonie.
No dobra, spotkaj się z Lawan przy rybim oku. Aha, dalej, da? Woda i błyskawica, wyzwanie, termin wygaśnięcia, pszczoły piwowara. Aha, no właśnie, zbiry z downtown. Z downtown. Weźmy sobie to. Zbiry z downtown. I czekajcie, gdzie to dokładnie jest teraz? Zbiry. Aha, tu jest. Śledź, proszę bardzo.
Prąd to strategiczny zasób.
Najpierw zajmiemy się tym, ale to już w następnym odcinku.
Powinien być nasz.
Ja to sobie jeszcze tutaj pochodzę po świecie Dying Lighta i zobaczę, może uda mi się jakiś łuk kupić albo coś takiego. Nie wiem, zobaczę. Także trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Hej, hej!